Zapadł wyrok w sprawie pani Barbary Szypulskiej przeciw byłej księgowej spółdzielni Pojezierze. Sąd zobowiązał pozwaną do zapłaty osiemdziesięciu tysięcy dwustu jedenastu złotych na rzecz powódki. Sprawa, o której mówiliśmy w reportażu z trzynastego września bieżącego roku, doczekała się wreszcie po dwudziestu latach rozwiązania, które jest dla powódki bardziej satysfakcjonujące.
Po wyroku jestem bardzo szczęśliwa, jestem zadowolona, bo wygrałam duże odszkodowanie za tak wielkie i długie lata oczekiwania tego wyroku.
Przypomnijmy, sprawa dotyczyła należnej kwoty odszkodowania za sześćdziesięciometrowe mieszkanie przy ulicy Dworcowej w Olsztynie, które rodzina Barbary i Stefana Szypulskich utraciła na skutek eksmisji, mimo spłacenia całości zadłużenia. Wspomniane mieszkanie miało zostać zamienione z mieszkaniem przy ulicy Bałtyckiej, zajmowanym przez córkę księgowej, do czego jednak nie doszło. Mieszkanie po Szypulskich przejęła i sprzedała po cenie rynkowej córka księgowej. Umorzoną przez prokuraturę sprawą zainteresowała się senator Lidia Staroń. Po jej interwencji prokuratura skierowała do sądu akt oskarżenia. W dwa tysiące szesnastym roku sąd skazał księgową spółdzielni Pojezierze na jeden rok więzienia w zawieszeniu. Sąd zobowiązał skazaną do zapłaty niecałych dwudziestu trzech tysięcy złotych na rzecz państwa Szypulskich. Senator Lidia Staroń przygotowała pozew do sądu o zapłatę pieniędzy, które naprawdę stracili Szypulscy. Ogłoszenie wyroku odbyło się osiemnastego września bieżącego roku w Sądzie Okręgowym w Olsztynie. W uzasadnieniu wyroku Sąd Okręgowy w Olsztynie orzekł:
Że sprawca działał ze z góry powziętym zamiarem i jednocześnie, co zostało zresztą ujęte w zarzucie i w przypisanym czynie pani pozwanej, że nie miała przede wszystkim zamiaru realizacji tejże no, zamiany mieszkań, które, na które powołuje się pani powódka.
Wyrok sądu nie kończy sprawy. Pani senator Lidia Staroń zapowiada walkę o większą kwotę odszkodowania.
Odszkodowanie jest większe, osiemdziesiąt tysięcy, ale po tamtej stronie jest mieszkanie, sześćdziesiąt metrów kwadratowych, centrum Olsztyna. Przecież nie osiemdziesiąt czy dwadzieścia tysięcy e, powinno być odszkodowanie, całe odszkodowanie. Będę walczyła, będę jeszcze walczyła o panią Basię, o tą rodzinę, ale oczywiście się cieszę. Cieszę, że, że jest już w końcu jakaś nadzieja, nadzieja na sprawiedliwość.